Hejka kochani, ja jestem Julka, dzisiaj jest ze mną moja ekipa i dzisiaj gramy w 7 sekund challenge. Ten, kto najwięcej zgromadzi zadań wykonanych, zdobywa $300 zasponsorowane przez Czajnika.
To co?
Tak jest!
Pierwszą osobą, która będzie wykonywała zadanie, jest Ostry. Masz 7 sekund, aby trafić do kosza.
Raz,
dwa, może być kokosem.
3, 4, 5, 6,
7.
Kurna! No nie! Niby takie proste, a jednak takie trudne.
Rudemu los.
To nie jest takie proste. O!
<laughs> Nie wiem, co tam pisze, ale się śmieje jak wszyscy.
Masz 7 sekund na zatańczenie dowolnego trendu z TikToka.
Jesteście beznadziejni, jak ja nie znam.
Weź to i dołóż nogi, stary. Tak Krawa, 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 krawa.
Jeden!
Nie, to tak, jakoś tak.
Ale
O, to tak, to był ten!
Ale nikt nie policzył.
Ale wyrobił.
Zrobił.
Ja może wytłumaczę, bo Rudy jest osobą, która w ogóle nie interesuje się social mediami i po prostu on nie zna tego.
O stary!
Gdzie jest?
Masz 7 sekund, aby chwila. Zbudować zamek z piasku.
Raz, dwa,
3, 4,
5, 6,
7. No dla mnie to jest Wysepka z
Górka to jest.
Jak stary?
doliną.
Zobacz, tu jest taka pierwsza wieża mała, tu jest taka główna druga, tu jest trzecia, jest fosa.
Dobra, dajcie, ja mu akceptuję. Ty czytasz dla Wery.
Wyrosły Wera, ja ci przeczytam. Masz 7 sekund, aby wymienić, kto ile ma subskrypcji na kanale Justek, Czajnik, Julka.
Raz, dwa, 3, 4, 6,
Milion, Krzysiek ma 750.
Czajnik ma 1 080 000 na tę chwilę.
Milion 90 na
1 090 000.
Justek ma 705, a ja mam 303.
Dawaj Wera, ja już jestem gotowy do startu.
Dlaczego wy macie takie łatwe?
No.
Masz 7 sekund na biegnięcie do wody.
Dawaj, raz, dwa, trzy, dobra.
Nie, nie wbieg! Nie wbieg!
Ale frajerzy.
Ja też prawie trafiłem do kosza.
Dobrze, ty też.
Poczekaj, niech Wera ci jeszcze raz przeczyta.
Masz 7 sekund, aby biegnąć do wody.
I to jest poprawne wykonanie zadania, to jest poprawne wykonanie zadania.
Jakbym to ja zrobił, to by na pewno nie było punktu.
Kochanie, masz 7 sekund, aby zrobić dwa fikołki.
Kurwa, nie umiem, nie
Raz,
dwa, No dawaj, no rób!
umiem.
4, 5, 7.
Ja nie umiem
A sama to wymyśliła.
Ale myślałam, że to padnie na Rudego.
No to... A.
6 osób bierze udział, nie? Dobra.
Ostry, masz 7 sekund, aby wejść na palmę.
Raz, dwa, trzy, cztery,
5, 6, 7, 4, 5, 6,
7.
Dobrze.
Ale pewnie nie na tą palmę, tylko palmę po drugiej stronie wyspy, która jest zielono-czerwona jako jedyna. Dobra, Rudy.
Rudy.
Masz 7 sekund na <laughs> Wymienienie osób z naszej ekipy od najmłodszego do najstarszego.
Dawaj! Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem.
Ostry, Julka, Czajnik, Krzysiek, Wera.
Nie.
Nie.
Źle.
Ty jeszcze.
Pomyliłeś się na pierwszym już.
No, na pierwszym.
Julka jest najmłodsza.
Jest wstyd!
Poprawna kolejność to by było Justek, Wera, Rudy.
Od najmłodszego do najstarszego.
Od najmłodszego.
Co ty, stary, ja pierniczę.
To jak ty mi tak będziesz...
Kolejność to by była.
Ja, Ostry, Czajnik, Rudy, Wera, Justek.
Czajnik, Rudy, Wera, Justek.
Tak jest.
No.
Dobra, ja nie umiem liczyć wieku, ja tylko umiem liczyć pieniądze.
Wybierz sobie, Rudy ci przeczyta.
Okej, nie? Dobra, przeczytaj mi to.
Masz 7 sekund, aby wymienić członków Natsu Worlel.
Natsu World.
Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 6,5,
Natsu, Oski, Oskiego dziewczyna była i psycholka. Dobra, jeszcze.
Blisko byłeś.
Masz 7 sekund, aby wypić małą butelkę wody.
Raz, dwa,
2, 3, 4,
4,
5,
5, 6, 6,5, 6 i 7, 75, 6, 9, 7.
6. Dobra, 7.
7.
Nie dała rady.
Łe, ja mam za trudne te zadania, kurde.
No to jest 7 sekund challenge prawdziwe.
Ja myślałam, że to trafi na ostrego.
Masz 7 sekund, aby dotknąć palmy.
Raz.
Raz, dwa.
Nie.
Nie, tam powinien salto wejść.
A jakby się wywalił tyłem i będzie zdążył.
Easy, ale łatwo, ale was zniszczę. Trzy stópki zostają u mnie. Masz 7 sekund, aby zrobić 3 odbicia piłki głową.
Raz.
Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7. Co tu się wydarzyło?
Co tu?
Co to?
Widać, że piłkarka była kiedyś, nie?
Ostry. Masz 7 sekund na przyniesienie kokosa.
Raz, dwa,
Raz, dwa,
Kurwa. Mam!
5, 6.
Jest! Jaki fart!
7.
Ej, nie, ale nie, to nie jest kokos, to jest
Wow!
Przestań.
obudowa kokosa.
No. Masz 7 sekund, żeby zrobić 10 pełnych przysiadów.
Raz, dwa, trzy, cztery,
Raz, dwa, trzy, cztery,
5.
pięć, sześć, 7.
5, 6, 7.
Nie zdążyłeś.
Aj.
A ja zapomniałem, już tam było 8.
A kto by to zdążył?
Mogłem przy 4 odpuścić.
Myśliłeś.
Masz 7 sekund, aby trafić piętką piłką do bramki. Raz, dwa, trzy,
Dwa.
Rozwalicie.
5, 6, 7.
5, 6. Kurde! Ale tą bramkę tu ustawiałeś.
Ona oszukuje przecież.
Masz 7 sekund, aby zaśpiewać Team X7.
Raz, dwa,
Laskotek, no nie mam pojęcia, jak to leci.
No co ty no? That's so bad, bitch.
4.
Jestem nad co coś tam, jak Kendall, bla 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 bla
6, 7.
Ojej.
bla.
Team X to wilki, znów widzę szpilki. 7.
Dawaj, dla mnie zadanie. Teraz z siedzącego, bo i tak was za bardzo niszczę.
Ma 7 sekund, aby wymienić 7 imion na literę K.
Krzysztof, Konrad, Kamil, Kamila,
4, 5, 7.
Kasia, Konstanty,
Aj, 6 miał!
Chyba dzięki, stary, dzięki. Kurwa! Kurwa! No nie!
Najciemniej pod latarnią, stary.
Bo to Jakub, a on tak robił.
Ty, kochanie, masz 7 sekund, aby wymienić 5 marek telefonów.
Apple, Samsung, HTC, Huawei, Motorola.
O, dobre! Widać, że wymyślała.
Ale to takie przed twoim rocznikiem jeszcze ta Motorola.
Motorola już nie istnieje.
Masz 7 sekund, żeby założyć inną bluzkę kogoś z nas.
Ja mam fajne.
Raz,
2,
Kurwa, dawaj bluzkę.
4, 5,
Dawaj, dawaj, stary, dawaj!
7.
Aj, no nie trafił! Nie!
Kurna!
Ej, ale Tak blisko, stary!
Kurde!
Jak Julka to powiedziała, to ja sądziłem, że to jest nierealne do wykonania, a jemu zabrakło dosłownie, nie wiem, sekundy.
Masz 7 sekund na przyniesienie czegoś niebieskiego. Raz, dwa,
2, 3, 4. Dobrze, dobrze już!
Już karteczka pieniądze, karteczka pieniądze, poproszę. Masz 7 sekund, aby wymienić rymy do swojego imienia.
Dawaj.
Krzysiek, Rysiek, Zbysiek, Krzysiek.
2, 3, 4, 5, Misiek.
Wymieniłem dwa rymy. Misiek, rymy, no wymieniłem dwa, to już zalicza się. Masz 7 sekund, aby zrobić 7 pajacyków.
Raz, 2, 3, 4, 5,
4,
No zdążyła, no zdążyła.
Żartuję, żartuję, to nie to.
Ustalmy, co robisz, żeby
Wera! Wera robi, no została wkręcona niestety.
Wera, tak?
No jesteś wkręcona, Wera,
Wera, no.
Nie chcę.
Masz 7 sekund, aby opowiedzieć kawał.
Przychodzi, nie, co robi blondynka na dachu?
Co?
Drze papę.
Dobrze!
Słuchajcie, chłopaki mają Rudy, Ostry i Krzysiek mają po 2 punkty. Czajnik nie bierze udziału w finale, bo jest sponsorem tego odcinka, więc...
Ostry, jesteś gotowy?
No, teraz jestem.
Masz 7 sekund na to, aby założyć ciuchy na lewą stronę.
Raz,
2, 3, 4, 5, 6, 7.
No jak to niemożliwe?
Kurde, no. Nie no dobra, myślałem, że to będzie realne.
Było tylko.
Dobra, ja też będę myślał, że będzie coś realne, nie ma problemu.
No dobra.
Rudy, masz 7 sekund, żeby wymienić 7 youtuberów.
Krzysiu, Justek, Czajnik, Julka, Ostry, Friz, pół Friza, Gemini Majki, Natsu.
4,
Ale Ostry nie ma kanału.
A gdzie występujesz, powiedz mi?
No, ale co gdzie występuję? Ale biorę udział, to też... A to też...
A ty jesteś youtuberem?
No właśnie, jesteś youtuberem?
No jak? Patrz, mam normalnie jestem. Czyli ja mam punkt.
No masz 6 niestety na 7.
Dobra, pół punkta zadowala mnie. Krzysztof, masz 7 sekund, aby przynieść z oceanu piasek w ustach. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7.
Zrobił to!
No zrobił, no zrobił, no.
Kurde.
Gratulacje.
Ja się już z tobą nie całuję.
Gratulacje.
Raz tylko!
Krzysiu, Ja się z tobą całuję.
Dobrze. Subskrybujcie kanał, bo jak wbijemy 500 tysięcy subów, to spędzę 24 godziny sama w jakimś innym kraju.